Czy zdarzyło Ci się ostatnio mieć wrażenie, że wszystko Cię przytłacza, nawet drobiazgi, że siedzisz, patrzysz w ekran, a Twój mózg jakby odmawia współpracy? To nie lenistwo, to nie brak motywacji, to Twój umysł wysyła sygnał: hej, potrzebuję przerwy. W tym odcinku opowiem Ci o trzech bardzo subtelnych znakach, które większość z nas ignoruje, aż do momentu, kiedy ciało i głowa mówią stop. Zostań ze mną do końca, bo przy trzecim sygnale opowiem Ci coś, co zmieniło moje podejście do odpoczynku na dobre. Cześć, tu Sławomir z kanału Balans w Głowie, miejsca, gdzie uczymy się, jak dbać o siebie od środka. Nie będę dziś mówić o urlopie na Bali, ani o magicznych technikach relaksu. Będzie o czymś prostszym. O tym, jak rozpoznać moment, w którym Twój umysł naprawdę potrzebuje wytchnienia. Znasz to uczucie, kiedy masz tysiąc myśli naraz i żadnej nie możesz dokończyć? To klasyczny znak przeciążenia poznawczego. Mózg nie jest stworzony do ciągłego przetwarzania informacji. Kiedy przez wiele dni działasz w trybie muszę, system się przegrzewa. I to nie tylko metaforycznie. Twój mózg zaczyna oszczędzać energię, spada koncentracja, pamięć, zdolność podejmowania decyzji. To tak jakbyś próbował uruchomić dwadzieścia aplikacji na telefonie naraz, w końcu wszystko się zacina. Jeśli masz wrażenie, że twój dzień to tylko scroll, mail, spotkanie, scroll, to znak, że czas zamknąć kilka mentalnych kart i odetchnąć. Drugi sygnał to nadreaktywność emocjonalna. Drobna uwaga od kogoś i czujesz złość. Ktoś się spóźnia, a ty czujesz irytację, jakby to był koniec świata. Nie dlatego, że jesteś nadwrażliwy, tylko dlatego, że twój umysł jest zmęczony, a zmęczony umysł traci odporność emocjonalną. To trochę jak z baterią w telefonie. Gdy zostaje pięć procent, wszystko działa gorzej. W tym stanie nawet najmniejsze wyzwanie wydaje się ogromne. Jeśli więc zauważasz, że twoje reakcje są silniejsze niż zwykle, to twój wewnętrzny system alarmowy mówi: potrzebuję resetu. Sygnał trzeci. Brak radości z rzeczy, które kiedyś cieszyły. I to jest ten najważniejszy, ale najcichszy sygnał. Nie depresja, nie dramat, tylko stopniowe wygasanie radości. Oglądasz serial, który zawsze cię śmieszył i nic. Spotykasz znajomych i myślisz tylko, kiedy wrócisz do łóżka. To znak, że twój umysł przeszedł w tryb oszczędzania energii emocjonalnej. Czasem to pierwszy krok do wypalenia, ale też najlepszy moment, by zatrzymać się. Spróbuj wtedy zrobić coś odwrotnego do tego, co mówi logika produktywności. Zrób mniej. Idź na spacer. Zamilknij na chwilę. Pozwól sobie nie robić nic, bo to właśnie w ciszy twój mózg zaczyna się regenerować. Jeśli którykolwiek z tych sygnałów brzmi znajomo, potraktuj to jak wiadomość od samego siebie.
Zwolnij, zadbaj o mnie. Daj znać w komentarzu, który z tych sygnałów zauważasz u siebie najczęściej. I jeśli chcesz nauczyć się, jak naprawdę odpoczywać bez wyrzutów sumienia, zasubskrybuj Balans w Głowie, bo kolejny odcinek będzie właśnie o tym. Do zobaczenia i pamiętaj, balans zaczyna się w głowie.